Witam na kanale Hardreset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić język na telefonie Nokia pięć kropka trzy. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście wchodzimy w ustawienia telefonu. Jak widać, ja już jestem w ustawieniach. I następnie schodzimy na sam dół, ponieważ na samym dole mamy takie ustawienia, jakimi są właśnie systemowe, tak? Czyli kategoria system. Wchodzimy w kategorię system i następnie wchodzimy w pierwszy, oczywiście tutaj pierwszą opcję, jaką mamy u góry, czyli języki i metody wprowadzania. Klikamy i jak widać u samej góry już mamy język do wyboru. Ja tutaj już mam cztery języki do akurat już wybrane, jak widać z poniższych. Natomiast jak chcemy dodać nowy język, wystarczy, że klikniemy sobie tutaj plusika przy dodaj język. I możemy w taki sposób sobie na przykład dodać jakiś, dajmy na to, język italiano. Niech będzie Italia. Teraz, żeby nas, nasz język się zmienił, trzeba wziąć ten język, ten italiano, kliknąć te dwie kreski po prawej stronie i przeciągnąć go do, sam, do samej góry. I teraz po małej chwili powinien się język, jak widać, zmienić i wszystko działa poprawnie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych, do następnych poradników na kanale.